Witam serdecznie. W tym filmiku pokażę, jak odblokować silnik oraz manetkę gazu do pełnej mocy, aby uzyskać maksymalną prędkość roweru. W tym momencie odblokuję rower Ecobike, który posiada wyświetlacz C600 lub w skrócie C6. Oczywiście ta instrukcja pomoże odblokować każdy model roweru Ecobike z tym wyświetlaczem, lecz nie będę ich wymieniał, ponieważ jest ich naprawdę sporo. Uwaga, bardzo ważne. Każdy, kto odblokuje silnik, robi to na własną odpowiedzialność, ponieważ jest to niezgodne z obowiązującymi przepisami ruchu drogowego. Dobrze, zaczynamy. Przede wszystkim włączamy wyświetlacz. Gdy pojawi nam się ekran startowy, naciskamy i przytrzymujemy przycisk Set, aż w prawym górnym rogu pojawi się literka L. Gdy ukaże się literka L, przyciskiem plus, minus ustawiamy odpowiednią wartość. Aby odblokować silnik do pełnej mocy, należy ustawić wartość 50. Zaczynamy. Naciskamy przycisk Set, trzymamy, aż pojawi się literka L. Ustawiamy wartość 50. Mamy. Gdy ustawimy odpowiednią wartość, puszczamy przyciski i po około 3 sekundach ustawienia zapisują się automatycznie i ekran wraca do pozycji startowej. Silnik jest już odblokowany do pełnej mocy i rower będzie wspomagał nas do prędkości, jaką przewiduje producent, w zależności od modelu roweru. Teraz odblokujemy manetkę gazu. Procedura jest podobna do poprzedniej z małym wyjątkiem. Aby odblokować manetkę gazu, postępujemy tak jak w przypadku odblokowania silnika, z tą różnicą, że gdy w górnym prawym rogu pojawi się literka L, puszczamy przycisk Set oraz jednorazowo go klikamy ponownie. Gdy to zrobimy, wejdziemy w menu odblokowania manetki gazu. Aby odblokować do pełnej mocy, należy ustawić wartość 0. Zaczynamy. Przycisk Set, 12 sekund, aż pojawi się literka L. Puszczamy, klikam ponownie i minusem ustawiam wartość 0. Tak jak poprzednio, po ustawieniu wartości puszczamy przyciski, po około 3 sekundach ustawienia zapisują się automatycznie i ekran wraca do pozycji startowej. W tej chwili rower ma możliwość jazdy bez pedałowania do prędkości, jaką przewiduje producent. Proszę pamiętać, że silnik i manetkę można zablokować i odblokować w każdym momencie, ustawiając odpowiednią wartość.
Aby z powrotem zablokować silnik i manetkę, należy wykonać podobne czynności, z tym, że ustawiamy inne wartości. Aby zablokować silnik i manetkę, to przy ustawieniach wspomagania, tam gdzie ustawialiśmy 50, należy ustawić wartość 25. Natomiast przy manetce gazu, tam gdzie ustawialiśmy wartość 0, należy ustawić wartość 6. Gdy ustawimy te dane, zablokujemy silnik do 25 km na godzinę i 250 W. Natomiast manetkę gazu do 6 km na godzinę. Dziękuję za uwagę i życzę miłej przejażdżki.